Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie w Ogrodzie Światła i zapraszam na prognozę z kart Tarota na maj. Maj to miesiąc emanujący kobiecą energią. To czas rozkwitu, miłości i obfitości. Nic dziwnego, że nazywany jest miesiącem zakochanych. Stanowi więc doskonały moment na wykonywanie wszelkiego rodzaju rytuałów miłosnych, jak również tych mających na celu przyciągnięcie materialnej obfitości. Ta sprzyjająca energia, zarówno dla intencji związanych z emocjami, jak i z materią, związana jest z opiekującą się majem boginią Wenus, patronką znaku byka, która reprezentuje zarówno wartości duchowe, jak i sferę doczesnych przyjemności. Więcej informacji o majowych energiach znajdziecie w zakładce Społeczność. Serdecznie zapraszam. No a teraz zobaczymy już, co przynosi Wam, kochani, ta niezwykle zmysłowa energia nadchodzącego miesiąca. Drogie raczki, witam serdecznie w miesiącu przynoszącym radość, spełnienie i wszelką obfitość. I z tą intencją, aby w nadchodzących tygodniach w Waszym życiu miały miejsce wyłącznie pozytywne zmiany, przekładam dla Was jeszcze raz karty. No a teraz y, możemy już zapytać, z jaką energią, celem lub zadaniem rozpoczynasz ten miesiąc rozwoju i rozkwitu. Z ważnymi decyzjami, to jest Król Mieczy. I powiem Wam, że nic dziwnego, bo dobrze pamiętam, z jaką energią kończyłyście kwiecień i były tam dwa wielkie arkana, a mianowicie była to karta kochanków i energia sprawiedliwości, gdzie w rękach kobiety na wizerunku jest ten sam as mieczy. Nie mówiąc już o tym, że generalnie karta kochanków mówi nam o ważnych życiowych wyborach i decyzjach. I przyjdzie na nie czas właśnie w tym miesiącu. Nie mówimy o jakichś kosmetycznych zmianach, moi drodzy. To jest królewska, zarządcza, sprawcza energia, w której myślimy generalnie o swojej przyszłości. Niezależnie więc od tego, czy wasze kwietniowe wybory, które będą się teraz realizować w maju, mają charakter taki właśnie kochankowy, czyli romantyczny, czy dotyczą spraw bardziej materialnych i przyziemnych, energia sprawiedliwości mówi nam o tym, że coś się po prostu Wam należy, że coś ma się zdarzyć, że już najwyższa pora, aby pewne fakty miały miejsce.
Nic więc, jak powiedziałam, dziwnego, że pokazujecie się w tej królewskiej energii z tym mieczem prawdy w dłoni. To będzie miesiąc, w którym postawicie kropkę nad i. Zdecydujecie się, czy, dajmy na to, zostajecie w tej pracy, w której jesteście, czy szukacie nowej, czy zostajecie w tym miejscu, w tej przestrzeni, w jakiej żyjecie, czy szukacie dla siebie nowego miejsca na ziemi. A może zastanawiacie się, czy już nie pora w ogóle zmienić branżę i przemodelować tą swoją ścieżkę kariery. Podobnie oczywiście w sprawach romantycznych. Zadecydujecie, czy dajecie komuś szansę, czy próbujecie uzdrowić jakąś relację, w której jeszcze jesteście, czy angażujecie się w nową znajomość. To może nie być dla Was proste, ponieważ na pewno naruszy Waszą stabilność. Nie obawiajcie się jednak, moi drodzy, ponieważ w maju, którego zadaniem jest właśnie pomnażanie wszystkiego tego, co jest dla nas tylko i wyłącznie korzystne, nie ma mowy o tym, żebyście popełniały błędy. No ale oczywiście dopowiemy sobie tą królewską, sprawczą energię. Co towarzyszy temu królowi, moi drodzy? Nowy początek, energia głupca, a więc bez dwóch zdań. Życiowe wybory i energia sprawiedliwości na koniec kwietnia. Teraz zerowa, karta wielkich arkan, głupiec i decyzja, czy ja wyruszam w tą podróż, czy też nie. Bo to nie jest tak, że w tej energii głupca to my w ogóle już nie mamy wyjścia, nie mamy żadnego wyboru, klamka zapadła. Nie, ona nie bez przyczyny jest energią zerową, jest taką przestrzenią pomiędzy dwoma światami. Nic więc nie przesadziłam, mówiąc, że zmiany, decyzje, wybory, jakie będą miały miejsce w tym miesiącu, nie będą przejściowe, będą miały wręcz taki przełomowy, przeznaczeniowy charakter. Być może właśnie na to czekasz, do tego się przygotowywaliście w kwietniu, może nawet już w marcu, bo chcecie podjąć taką decyzję, chcecie wejść na tą nową drogę życia. Czekacie może na oświadczyny, czekacie, aż ktoś taką decyzję podejmie. Myślicie o tym, żeby, dajmy na to, razem zamieszkać. To są właśnie te kochankowe wybory, które nam się pokazały na koniec kwietnia. Może już od dłuższego czasu planowaliście takie zmiany w obszarze zawodowym, które gruntownie zmieniają Waszą ścieżkę kariery. Chcecie założyć własną działalność, zmienić branżę, przeprowadzić się właśnie ze względu na realizację tych aktywności zawodowych. Ten miesiąc będzie właśnie tego takim absolutnym początkiem, ale być może jesteś rakiem, który jeszcze się waha, który nie jest pewny, czy powinien podjąć taką wiążącą decyzję, czy powinien zrobić ten pierwszy krok na nowej drodze życia takiej czy innej. Kochani, na pewno ten miesiąc będzie Wam w tym sprzyjał. Zobaczcie, głupca prowadzi słońce, no a my tyle, co ten rok słońca przecież rozpoczęliśmy. No dobrze, kochani, to w takim razie zobaczmy, co w tej sytuacji, moi drodzy, wychodzi Wam naprzeciw, czyli jaka energia płynie do Was z otoczenia. Na co pod tym kątem możecie, moi drodzy, liczyć? Na realizację swoich pragnień. Szóstka kielichów, bardzo szczególna karta, jeśli chodzi właśnie o szczęście, radość, zadowolenie, bo nie będąca odzwierciedleniem takich pojedynczych, jednostkowych życzeń, takich chwilowych, jak to ma bardzo często miejsce w dziewiątce kielichów. Tutaj dążymy do spełnienia, do zrobienia czegoś, co jest bliskie naszemu sercu, co ma nam przynieść taką pełnię. W każdym kielichu na tej karcie jest taka obfitość. Nie, że coś jest chwilowe właśnie, nie, że coś jest połowiczne, tylko w pełni odbija wasze potrzeby. A więc jeżeli to was martwi, czy ten mój pomysł, mój plan, ta znajomość, ten związek jest tym, czego szukam, to mam nadzieję, że ta karta tego rodzaju rozterki w tej chwili rozwiała. Jeżeli waszą decyzję przed wejściem na tę drogę głupca, przed wejściem do takiej nowej życiowej przestrzeni blokuje obawa, że później okaże się, że to jednak nie to, no to moi drodzy, wygląda na to, że się jak najbardziej mylicie, bo energia płynąca z otoczenia, czy jest to właśnie ta energia partnerska, czy jest to możliwość zrealizowania jakiegoś planu, czy jest to właśnie jakaś zawodowa propozycja, pokazuje nam się tutaj nader obiecująco. No to w takim razie zapytajmy o to, czyli jakie w maju otwierają się dla Was możliwości, albo może jakie zmiany już się zadzieją. Moi drodzy, no i znowu karta osobowa, tak jakby Tarot chciał Wam powiedzieć, no to zależy, czy ruszysz z tej zerowej energii przed siebie. Rycerz buław ma to do siebie, że jest właśnie energią aktywności, a nie jakichś rozważań, nawet najbardziej uzasadnionych, nie cieszenia się tym, że coś się układa zgodnie z moją intencją czy jakąś potrzebą. To jest wynikająca z tego wszystkiego, moi kochani, aktywność. Jeżeli wyjdziesz z tej zerowej energii a, i zrobisz jeden krok więcej, no to wtedy faktycznie będziesz mógł, będziesz mogła zobaczyć to, co tutaj zwiastuje Ci tarot. Czy faktycznie ten mój plan na nowe życie przyniesie mi te pełne kielichy, czy też nie. Ale jeżeli będziesz wstrzymywać tego konia, e, trzymać tę cuglę krótką, no to wtedy trudno będzie co do tych możliwości e, nadchodzących zmian nabrać no, takiej stuprocentowej pewności. Ale my dopowiadamy tą kartę. Co tutaj chce Ci, drogi raczku, doradzić tarot? Bądź optymistą, optymistką. Mamy tutaj słoneczną energię, podobnie zresztą jak na karcie głupca, no ale to oczywiście zupełnie inna jakość tej wibracji. Nie masz się czego obawiać, nie musisz stać pomiędzy takimi dwiema rzeczywistościami i zastanawiać się, czy ta moja nowa droga życia, efekt tej karty przeznaczenia, czyli sprawiedliwości, efekt wyboru w karcie kochanków, przyniesie mi spełnienie. Kiedy pokazuje się nam słońce, mamy już właśnie taką pewność, że sprawy ułożą się po waszej myśli. Ale pamiętajcie, tutaj nic samo się nie zadzieje. Musi być decyzja. To jest właśnie ta królewska mieczowa energia. Musi być ten wybór, który następnie ma zostać przekuty w działanie. To jest z kolei pod tym królem ten rycerz buławowy, który sprawi, że nie będziecie tkwić w zerowej energii, tak nie do końca przekonani robię, nie robię, tylko faktycznie ruszycie do przodu, bo podstaw do obaw nie macie. No to dowiedzmy się, od czego zacząć, jak wygląda wasza najbliższa przyszłość. Kolejna karta osobowa, tym razem król denarów, a więc nowy zasiew. Dobrze jest podejmować długoterminowe decyzje, jeszcze lepiej robić z nich użytek i właśnie przekuwać w aktywność, ale jeszcze lepiej widzieć tego efekty, bo ile byśmy tutaj energii asowych nie mieli, to i tak jedyną taką istotną jest ten as denarów, bo jest to karta brama właśnie w dłoniach króla. Przejdź do konkretów, mówi ta karta. To już nie ma nad czym myśleć zbyt długo. Tutaj już nie ma co przeciągać działania. Skonkretyzuj to swoje marzenie, ten swój plan na życie właśnie teraz, w tych majowych energiach, a, i ciesz się Jak się rozwija, jak wzrasta i przynosi pierwsze owoce. No oczywiście my też tą kartę jeszcze dopowiemy, co towarzyszy tej królewskiej energii, moi drodzy. Karta kochanków, więc zobaczcie, to jest energia, którą tutaj niejednokrotnie przywoływałam, jako że kończyła wasz kwietniowy rozkład. To są te życiowe wybory. Niezależnie czy natury romantycznej, związkowej, bo planujecie ślub, bo planujecie wspólne zamieszkanie, chociażby zaręczyny, a może powiększenie rodziny, wtedy ten as denarów oznaczałby, że wasze marzenia się spełnią, czy też są to życiowe wybory, bardzo takie konkretne, denarowe, dotyczące waszych planów zawodowych. Tu już naprawdę nie ma na co czekać. Cokolwiek planujesz, nad czymkolwiek się zastanawiasz, w tych majowych energiach dokonany wybór, podjęta decyzja rozkwitnie, zasilana tą właśnie słoneczną energią. No ale skoro, kochani, było nie było, jesteście w energii zerowej, zapytajmy się, na czym w takim razie się teraz w maju skupić. Może nam Tarot powie, do czego dążyć w pierwszej kolejności. Karta brama, proszę bardzo, trójka buław. No i oczywiście człowiek na tej karcie trzyma w dłoni dokładnie tą rycerską buławę. Więc zobaczcie, tutaj e, przez karty Tarota energie wyższe e, w ogóle na ten temat nie chcą z nami rozmawiać, bo z ich punktu widzenia sprawa jest tak oczywista, że nie wymagająca jakiegoś doprecyzowywania. No weź tą buławę, podejmij tą decyzję, dokonaj tego wyboru, przejdź przez te wrota. I tak jak powiedziałam, ciesz się pierwszymi efektami, tym denarowym zasiewem. No to w takim razie ja nawet nie będę dopowiadać tej karty, ale zapytam się, skoro jesteście tak ponaglani wręcz, czy coś może dla Was w maju jednak być problematyczne, stanowić wyzwanie w tej energii głupca, wręcz budzić pewne wątpliwości. Jak to wygląda pod tym kątem, moi drodzy? Głupiec. No jeżeli coś w ogóle budzi Wasze wątpliwości, to sam fakt, że tak radykalnie macie odmienić swoje życie. W pewnym sensie traktujecie to jako taką drogę, która chociaż nader obiecująca i realizująca Wasze potrzeby, To jednak kończy siłą rzeczy pewien etap waszego życia, bo może faktycznie się przeprowadzicie ze względu na partnera, partnerkę, e, zmianę właśnie ścieżki zawodowej. Bo biorąc na siebie jakieś zobowiązania, e, mieszkając z kimś od tego miesiąca, czy decydując się na formalizację związku, wprowadzacie również siłą rzeczy zmiany w innych obszarach rzeczywistości. I choć jesteście może tym wszystkim przejęci, podekscytowani, tak jak pokazywała Karta Sprawiedliwości na koniec tego kwietniowego rozkładu, gdzie towarzyszyła właśnie kochankom, bo do tego dążycie, bo to się wam należy, bo tak po prostu powinno być, to jednak chociaż może troszeczkę, ale macie e, taką wizję, że jak ten głupiec tracicie twardy grunt pod nogami, bo wyruszacie w nieznane. Może z kimś, kogo pragnie wasze serce, może z celem, nad którym od dawna pracujecie, może z planem, który jest właśnie dokładnie odbiciem waszych potrzeb, ale jednak w nieznane. No, z tego co widzę przy tej kumulującej się raz, dwa, trzy słonecznej energii, są to obawy bezpodstawne. Ale oczywiście zapytamy, moi kochani, czy pojawią się jakieś trudności? Mam wrażenie, że pytamy się tak trochę na wszelki wypadek, no ale nie mniej. As kielichów. A więc nie, moi drodzy, nie w maju, nie będzie żadnych trudności, a więc tym bardziej rączo, jak w tym rycerzu buław, przekraczaj tą buławową bramę, drogi raczku, wychodź z tej energii zerowej głupca, zrób decydujący krok, dokonaj wyboru, podejmij decyzję i tak dalej. Bo prowadzi cię nie tylko słoneczna, ale też bardzo piękna, budząca nadzieję, optymizm, energia asa kielichów. Znowu musiałabym powiedzieć, bądź dobrej myśli. Ta propozycja, czy jest to serce twojego partnera, partnerki, czy jest to jakaś twoja inspiracja, która płynie z głębi twojego serca, na pewno cię nie zawiedzie. Ja połączę jeszcze takim mostem właśnie te dwie świecące wręcz energie głupca i asa kielichów. Jaka energia płynie pomiędzy nimi, moi drodzy? Króla Pentakli, czyli powtórzyła nam się energia. Nic tylko tego asa denarów zasiewaj, ugruntowując swoje plany, swoje marzenia. Bardzo ważny więc będzie ten kolejny krok z energii głupca do tego nowego świata.
Czyli właśnie takie ukonkretnienie tego asa denarów i dlatego zapytamy się, co Wam będzie potrzebne, żeby przejść przez tą energię trójki buław. Co Wam będzie sprzyjać, co Was w tym procesie wesprze, moi drodzy. No słuchajcie, naprawdę wyczerpałyśmy temat, bo to jest oczywiście rycerz denarów. Do drugiego króla z tej talii wyciągnąć nie mogłam, więc pojawiła się ta rycerska energia. O co chodzi? Że jak zobaczysz właśnie te pierwsze efekty, to jeżeli cokolwiek Cię jeszcze niepokoiło, jeżeli miałaś czy miałeś jakiekolwiek wątpliwości, to one stracą kompletnie rację bytu. Tak będziesz skupiony, drogi raku, właśnie na tym, żeby realizować, ukonkretniać, manifestować tak świetnie zapowiadające się plany. No dobrze, moi drodzy, to w takim razie do czego prowadzą Cię w czerwcu te majowe energie, bo mamy już za chwilę, za miesiąc, mamy kolejny energetyczny przełom, bo związany z letnim przesileniem. Zobaczmy więc, co tutaj będzie chciało nam się pokazać. I znowu piękna kielichowa, osobowa karta, a mianowicie paź kielichów. Jest to dla tego rozkładu swego rodzaju takie postawienie kropki nad i. Bądź dobrej myśli, ta złota rybka w tym kielichu nie przyniesie Ci zawodu. No i tym optymistycznym akcentem kończę nasze dzisiejsze spotkanie. Życzę Wam wszystkiego, co najpiękniejsze. Niech to będzie cudowny miesiąc. Dziękuję za Wasz czas, uwagę, obecność. Do widzenia, drogie raczki.